Już od 25 lat firma Universum podbija międzynarodowy rynek logistyki, a to ważne wydarzenie nie mogło pozostać niezauważone. 20 stycznia 2024 roku w hotelu My Story w Gdyni odbyła się prawdziwa logistyczna uczta. Ponad 130 gości z całego świata zebrało się, by wspólnie świętować ten ważny jubileusz. Wśród zaproszonych gości byli przedstawiciele International Human Rights Commission, partnerzy z najróżniejszych zakątków świata, z Chin, Gruzji, Dubaju, Ameryki, Ukrainy, Niemiec i innych krajów. Podczas wieczoru na scenie wystąpili utalentowani artyści. Uczestnik telewizyjnych show Pan Lee, a także zespół muzyczny Kalifornia. A dla miłośników niezwykłych smaków prawdziwym odkryciem były potrawy przygotowane przez wirtuozów kuchni, takie jak pieczony dzik. Razem z gośćmi firma Universum otworzyła nowy rozdział swojej historii, pełnej osiągnięć, przyjaźni i owocnej współpracy. Jubileusz był okazją do celebracji i wspomnień związanych z rozwojem firmy na przestrzeni 25 lat oraz do spotkania z partnerami i przyjaciółmi z różnych stron świata. Ten wieczór pozostanie w pamięci każdego, kto był świadkiem tego ekscytującego wydarzenia, pełnego wzruszeń i radości.